<laughs> O, siemanko, z tej strony Poczciwy Krzychu, witam Was na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę inny niż wszystkie, ponieważ dowiecie się w nim, jak zmieniło się moje życie na przestrzeni ostatniego roku, jak trafiłem do ekipy, skąd wziął się Poczciwy Krzychu. A to, gdzie dzisiaj siedzimy, jest miejscem nieprzypadkowym, ponieważ dużo dla mnie znaczy i w tym miejscu tak naprawdę wszystko się zaczęło. Cała historia zaczęła się od tego, że będąc kiedyś w domu, przeglądałem sobie Instagramka i natrafiłem na Instastory, które wrzucił Karol, gdzie szukał statystów do pierwszego filmu na nowo powstający kanał Ekipa. No troszeczkę byłem sceptycznie do tego nastawiony, jakoś nigdy nie miałem szczęścia w konkursach ani w tego typu rzeczach, więc jakoś szczególnie nie wierzyłem w to, że mogą jakby mnie zauważyć i wziąć mnie do tego projektu. No i ku mojemu zdziwieniu na następny dzień zostałem dodany do grupy, można powiedzieć, statystów już wtedy. I zostaliśmy zaproszeni właśnie na nagrywki, na następny dzień. Specjalnie pamiętam, że w tym dniu zrezygnowałem ze wszystkich zajęć na studiach, na które miałem iść. Olałem je totalnie i pojechałem właśnie na nagryweczki. W ramach podziękowań za pomoc wtedy w tym odcinku chłopaki zaprosili nas na prywatną imprezę firmową, na której było całkiem sympatycznie. Razem się fajnie bawiliśmy. Zostaliśmy również zaproszeni na kolejne nagrywki. W scenariuszu była scena w kinie, na sali kinowej. No i właśnie tak się dobrze składa, że ja w ten czas pracowałem właśnie w kinie, w tym kinie. Dzięki temu miałem możliwość pomocy chłopakom i załatwienia im z sali kinowej.
Siemano! Będziemy tutaj oglądali film w kinie.
Dogadałem się ze wszystkimi, wszystko fajnie poszło, chłopaki nagrali fajny materiał w kinie. No i myślę, że to był taki, powiedzmy, przełomowy moment, bo dzięki niemu można powiedzieć, gdzieś tam, możliwe, że gdzieś tam zapadłem w pamięć. No i zaprosili mnie na kolejne nagrywki. No i chyba już kolejnym filmem, na który zostałem zaproszony, to był film z UFO.
Witam Państwa bardzo serdecznie w stacji Ekipa News. Przed Państwem Weronika Kowalska i jestem tutaj ze świadkiem tego nietypowego zdarzenia.
Witam serdecznie, Krzysztof jestem, znaczy Krzysiek na mnie mówią tutaj we wsi. Ja tu za figurką w lewo mieszkam i jak oglądałem dzisiaj telewizję, to usłyszałem taki straszny huk. Patrzę przez okno, a tam jakiś statek. Wychodzę, patrzę UFO. Ja w UFO wcześniej w ogóle nie wierzyłem, ale teraz już wierzę.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo.
W tym właśnie odcinku narodził się poczciwy Krzychu, a właściwie to nie poczciwy, bo na ten czas sam Krzychu. W każdym razie w tym odcinku występowałem przed kamerą pierwszy raz, jeżeli chodzi o taką rolę, można powiedzieć, pozastatyczną. I wydaje mi się, że ja przed kamerą wypadłem chyba też nie najgorzej, bo podczas odgrywania mojej roli, gdzie przedstawiałem się jako Krzysiu z Zakapliczki, chłopaki mieli całkiem niezły ubaw. Jako naprawdę jedna z nielicznych osób zostałem zaproszony do odcinka z budowaniem basenu z taśmy klejącej.
Słuchajcie, witam was na dzisiejszym odcinku. Ja jestem Friz. Dzisiaj robimy basen z taśmy klejącej.
Co się stało? Nie!
Jak to nie?
No i w ogóle ciekawostką w tym wszystkim jest to, że na tym odcinku po raz pierwszy zrobiłem salto przed kamerami. Powiedziałem totalnie dla beki, że chłopaki, robię salto, a oni nie uwierzyli w to. Myśleli, że cisnę sobie beczkę.
Tak,
W środku, no. Wtedy takie wow!
Dobrze, Krzychu!
Nice! No i po całym odcinku, jak już wracaliśmy w drodze powrotnej, zaczęliśmy sobie rozmawiać z Łukaszem i z Karolem. Zapytali mnie, czy no, stwierdzili po prostu, że wydaje się być ogarniętym gościem, że ogólnie jestem taki w miarę spoczko, w miarę, no ogólnie, że jestem spoko i czy nie chciałbym im pomagać, po prostu zacząć z nimi współpracy. No i dla mnie to był taki moment dosyć ciężki, bo byłem przyzwyczajony do zwykłej pracy w kinie od 9 do 16, później wiedziałem, że będę miał wolne, a tutaj jednak te warunki pracy się zmieniały. Myślę, że troszeczkę bałem się zaryzykować, ale gdzieś tam podświadomie wiedziałem, że jeśli teraz tego nie zrobię, to nigdy tego nie zrobię i takiej szansy już nie dostanę. Więc zdecydowałem się, stwierdziłem, że robimy to i występowałem coraz więcej na filmach. Na początku strasznie byłem nieśmiały, no ale wiadomo, jak to pierwszy raz przed kamerą, każdy jest w zasadzie nieśmiały. A dlaczego poczciwy? No poczciwy tutaj już inna historia. Też fajnie wrócić do tego momentu, bo gdy budowaliśmy zamek ze śniegu.
Zrobimy dzisiaj, słuchajcie, gigantyczny zamek ze śniegu. Wielki po prostu kloc, ale ładny kloc ze śniegu. Wielki zamek ze śniegu.
Trzeba odczekać kilka chwil, aż stężenie, kurde, śniegu z wodą tutaj nabierze sensu. Po pierwszym dniu pracy poszliśmy do takiego pensjonatu, bądź do hotelu, zwał jak zwał, w każdym razie po prostu poszliśmy tam się przespać. I ja wszedłem do tego hotelu jako ostatni, no i chłopaki dla beczki oczywiście stwierdzili, że nie ma już dla mnie miejsca, przyszedłem za późno, więc muszę spać w tej świetlicy, w której tam wszyscy siedzieli, a ja taki zmęczony wbijam, no i mówię, no dobra. A Karol zaczął bekę cisnąć i mówi, o, popatrzcie jaki poczciwy, patrzcie go jaki poczciwy. No i wszyscy nagle, uuu, poczciwy Krzychu! I z tego to się wzięło, z tego się wziął poczciwy Krzychu. I kolejny kamień milowy, kolejny przystanek w całej opowieści to wprowadzka do domu ekipy, a właściwie to zaproponowanie właściwie przez chłopaków, abym ja też wprowadził się z nimi do domu ekipy.
Jest, słuchajcie, poczciwy Krzychu. To będzie osoba, która nie pojawiła się tak często na filmach naszych, a będzie mieszkał razem z nami.
Dla mnie to była totalnie abstrakcyjna sytuacja. Strasznie wszystko działo się bardzo szybko.
Ja jeszcze sobie spokojnie mieszkałem w starym mieszkanku z współlokatorem.
Nie boicie się przeprowadzić do chaty z jakimś pajacem? Z różowymi włosami? Z trolem?
Aż tu nagle chłopaki stwierdzili, na początku mówili mi w ogóle, że czy ja w ogóle zdaję sobie z tego sprawę, że ja się z nimi wprowadzam do tego domu. A ja mówię, tak, tak, oczywiście, oczywiście. Gdzieś oczywiście wiedząc, że robią ze mnie sobie jaja po prostu i że to nie jest prawda, no bo kto by wziął ze sobą do ekipy ziomka, którego znają powiedzmy niecałe pół roku, jeszcze żeby z nimi zamieszkał. Więc dla mnie to też była taka mocna sytuacja w życiu.
O, a w garażu nie ma żadnej fury w ogóle, o co chodzi? Ale garażyk! O, sztos. Garaż z stołem do majsterkowania, patrz. Stole będziemy tworzyć, ale Krzychu będzie tworzył, nie? Moje miejsce tu będzie.
No i tak naprawdę dopiero w momencie przeprowadzki, a właściwie to dzień przed przeprowadzką do domu, chłopaki uświadomili mi, że ja naprawdę z nimi zamieszkam, bo zapytali się mnie, czy ja już mam spakowane rzeczy do przeprowadzki, a ja byłem w totalnej rozsypce, wszystkie rzeczy na starym mieszkaniu. Dalej płaciłem w ogóle za to mieszkanie, nie brałem pod uwagę, że ja naprawdę się tam z nimi przenoszę. No ale co miało być, to miało być. Spakowałem wszystkie rzeczy w godzinę,
Teraz już ostatnia prosta, tylko prosto do Krzycha pokoju.
wpakowałem wszystko do autka. No i jazda, zawiozłem wszystkie rzeczy na miejsce. Oczywiście tam jeszcze każdemu pomagaliśmy w przeprowadzkach.
Uwaga! Znosimy wszystkie fotele i dopiero...
Jechałem na tym koniu, zgarnął mnie tu pod koniec, wiecie? Bo już było kamieniście, powiedział, nie no, Łukasz, nie będziesz jechał na tym.
Dawaj testowy przejazd po garażu.
Tak? No to dawaj, wyciągamy Krzychu.
Testuję przejazd po garażu? Uważaj na konia, żeby nie uszkodzić mu kity.
O nie!
Kity.
Nie ma głowy. Patrz, co się stało. Nie pokazuj tego, nie pokazuj tego.
Co, nie ma głowy? O Jezu, urwał mu głowę.
Można powiedzieć, że było to dokładnie rok temu, więc znajdujemy się rok później. Karol założył sobie, że przez rok będzie wrzucał codzienne odcinki, co było nie lada wyzwaniem. No i wszyscy na to ciężko pracowaliśmy. Swój kanał założyłem 1 stycznia, czyli w nowy rok. No i kanał teraz naprawdę mocno leci, a to wszystko dzięki Wam, bo oglądacie ten odcinek właśnie na moim kanale. Tak, ta historia chyba już dobiega końca, bo wydaje mi się, że po drodze już nic się za bardzo nie działo. Dobra, na pewno się nic nie działo. Auta żadnego nie kupiłem. No i tak ta historia w zasadzie chyba dobiega końca. Wszystko, co Wam miałem przekazać, wydaje mi się, że przekazałem. Jeżeli chcielibyście jeszcze coś wiedzieć, to zadawajcie śmiało pytania w komentarzach albo po prostu dajcie znać. Wtedy zrobię może jakieś osobne Q&A, bo to pierwsze, które było na kanale, było czysto motoryzacyjne. Teraz możemy zrobić jakieś takie normalne. W każdym razie, podsumowując, poznałem naprawdę wiele wspaniałych osób poprzez YouTube'a. No i oczywiście samo poznanie ekipy było wspaniałym doświadczeniem. Fajnie, że znalazłem się w tym miejscu, w którym jestem. No i chyba tyle. Muszę się z Wami pożegnać. Dziękuję Wam za oglądnięcie. Poznaliście całą moją historię, jak moje życie zmieniło się o 180 stopni.
No i pamiętajcie, żeby subować kanał, zostawiać lajki. Wbijajcie również na mojego Instagramka, bo na nim czasami pojawiają się całkiem fajne rzeczy. A w tym momencie ja z Wami się żegnam i zapraszam Was do kolejnego odcinka. Trzymajcie się.